A zaczynamy od tematu, jak zadbać o nasze włosy na wiosnę. Ze mną jest Oskar, Oskar Ganowski. Bardzo Cię przepraszam, witam Cię bardzo serdecznie. Oskar, ponownie po e, trochę dłuższej przerwie. No właśnie, będziemy rozmawiać na temat produktów kosmetycznych, oczywiście do włosów marki Bea Beleza. Jak to jest z tymi włosami właśnie po okresie zimowym? Czy faktycznie są bardzo zniszczone, przesuszone i musimy się za nie porządnie zabrać?
Tak, zdecydowanie nasze włosy po okresie zimowym są osłabione przede wszystkim, czyli musimy dostarczyć im odżywczych składników. E, podstawowy budulec włosa, czyli keratyna, e, gdzieś nam się ulotnił, przysłowiowo mówiąc, czyli, czyli pod wpływem tych niekorzystnych warunków atmosferycznych, wiatr, śnieg, e, ciągle, ciągle narażone nasze włosy na, na te niekorzystne warunki i musimy to, to odbudować w okresie wiosennym.
Mhm.
Właśnie przygotowałem tutaj kosmetyki, które nam w tym pomogą. E,
No właśnie, to od czego zaczynamy? Jak przygotować nasze włosy do tego okresu wiosennego, kiedy będziemy już mogli się nimi chwalić?
tak. Po,
<laughs>
podstawowa rzecz, czyli, czyli na nowo odbudować, dostarczyć tych, tych składników e, potrzebnych, czyli, czyli keratyny. Jak już wspomniałem, jest to podstawowy budulec włosa. Mamy tutaj taką serię, e, nowa seria e, firmy L'Oreal, zawierająca, tak, niebieska seria zawierająca właśnie keratynę.
Ta niebieska seria. Mhm. To zaczynamy od, od tego produktu. Co to takiego?
Tak, to jest maska, maska do włosów, czyli, e, czyli jest to produkt do spłukiwania, który, który po użyciu szamponu, e, po, po spłukaniu nakładamy na włosy, zostawiamy na cztery do pięciu minut e, i spłukujemy dokładnie.
Mhm.
Ten drugi produkt, który teraz masz w ręce, to jest odżywka, czyli na tej samej zasadzie, tylko jest delikatniejsza i do, do codziennego stosowania.
Mhm. Mhm.
E, tutaj mamy szampon, czyli, czyli jakby pierwszy krok w tej, w tej naszej odbudowie.
Czyli mamy szampon do codziennego użytku, potem odżywka, którą też możemy codziennie stosować.
Tak. Tak, maska, maska zamiennie z odżywką co dwa trzy dni.
Mhm.
I ostatni produkt, czyli, czyli krem, jest to taka odżywka bez spłukiwania.
Mhm. I ładnie pachnie.
Tak, odżywka bez spłukiwania, która zabezpiecza dodatkowo przed wysoką temperaturą, czyli możemy użyć zarówno pod prostownicę, jak i pod suszarkę.
Super, czyli na pewno taki zestaw przyda nam się na wiosnę.
Tak, jak już, jak już dostarczymy tej, tego podstawowego budulca, jakim jest keratyna, możemy nadać naszym włosom blask. Tutaj również przygotowałem takie kosmetyki.
Mhm. Które to będą?
E, no to złoto, co się świeci.
Złoto.
Tak, złoto, co się świeci.
Mhm.
E, też, też szampon trzy w jednym, odżywienie, ochrona, blask, e, kompozycja, kompozycja olejków.
Mhm.
naturalnych, wspomagająca nasze, nasze włosy i przede wszystkim wydobywająca ten blask, który gdzieś tam, gdzieś tam pod tą czapką czy pod kapturem nam zaginął.
Mhm. Mhm. No więc właśnie, tutaj jeśli mówimy o tym produkcie, to może być on stosowany przez zarówno kobiety, jak i mężczyzn?
Tak, nie ma, nie ma żadnych ograniczeń, bez problemu mężczyźni również mogą skorzystać.
Mhm.
To jest akurat szampon, tutaj mamy do tego maskę, czyli na tej samej zasadzie do spłukiwania, do stosowania co dwa trzy dni.
Mhm. Mhm.
Pomoże nam bez problemu uzyskać efekt lśniących włosów.
Super. A powiedz mi, co to są za małe produkty, które tutaj trafiły do naszego studnia? To mnie, to mnie zadziwia. Co to takiego?
Tak, małe, ale, ale bardzo skuteczne.
Mhm.
Są to tak zwane ampułki i do tego mamy takie śmieszne, mm, wyglądające jak kapselki, tak zwane boostery. Czyli, czyli jest to taki zestaw, są, są różne rodzaje.
Mhm.
Tutaj akurat przyniosłem e, tą szklaną ampułkę w kolorze zielonym, to, jest, to są ceramidy tak zwane, czyli kompleks odbudowujący do włosów osłabionych.
Mhm.
E, Natomiast ten różowy to jest do włosów farbowanych, wydobywający blask. Co ciekawe, możemy łączyć różne kolory ampułek i, i boosterów. E, W tym boosterze znajdują się dwie dodatkowe krople wzmacniające tą ampułkę. E, Nakładamy taki booster na ampułkę, po zdjęciu kapselka przekręcamy, charakterystyczny klik i możemy już aplikować na włosy.
Mhm.
Efekt.
Myślałam, że wszystko o produktach do włosów wiem, a się okazuje, że wiem bardzo mało. Jest bardzo dużo takich fajnych i ciekawych nowinek, z których myślę, że warto korzystać. No dobrze, co dalej w naszych produktach?
Mamy również coś dla kobiet, które często farbują włosy bądź, bądź rozjaśniają. Też te,
No właśnie, o kolorze i o farbach też należałoby wspomnieć, bo przecież na wiosnę chcemy znowu przepięknie wyglądać, czyli się zmieniamy, tak? Jakaś drobna metamorfoza, właśnie na przykład zmieniamy kolor włosów, o trendach może i o kolorach to za chwilę, ale przejdźmy do tego produktu.
tak, są to, są to produkty, tak jak już wspomniałem, do włosów farbowanych, przede wszystkim dla, dla blondynek czy farbowanych blondynek, które produkty te pozwalają nam zniwelować żółty odcień, który może pojawić się gdzieś, gdzieś w okresie tygodnia czy dwóch tygodni po, po farbowaniu. Bez problemu te produkty pomogą nam zniwelować ten, ten żółty odcień, nasze blond włosy będą lśniły i, i będzie, będzie naprawdę fajny kolor.
Mhm. A powiedz mi, jeśli chodzi o stosowanie takich produktów, to czy są to właściwie produkty zamiennik szamponu, tak? Możemy to też stosować codziennie, czy, czy raz w tygodniu, wtedy dwa razy w tygodniu?
Tak, i, i jak najbardziej nawet wskazane jest, żeby stosować to zamiennie z innym szamponem, żeby włos się nie przyzwyczajał i żeby ten efekt był, był piorunujący.
Mhm. Dobrze, to teraz troszeczkę na temat farb, kolorów. Jakie trendy będą królować wiosną dwa tysiące trzynastego? Jaki kolor powinien znaleźć się na naszej głowie?
Trend jest taki, że odchodzi się od kruczoczarnych, czyli, czyli ciemnych włosów w, jednej, w jednym kolorze. E, bardzo modne będą blondy przede wszystkim i to zarówno takie zimne, e, można powiedzieć, że nawet przechodzące w platynę.
Mhm.
E, bardzo popularnym kolorem będzie również e, złoty brąz, tak zwany. E, no i oczywiście nasze, nasze naturalne odrosty bądź nienaturalne, bo, bo ciekawostką jest, że wiele, wiele tutaj aktorek, modelek właśnie preferuje teraz taki styl, że mają te, ten efekt takich odrostów i możemy go uzyskać nie tylko zapuszczając gdzieś tam włosy wcześniej pofarbowane, możemy również skorzystać z farb dostępnych u nas, bądź udać się do gabinetu fryzjerskiego i takie pasemka i odrosty uzyskać, farbując włosy.
Mhm. Mhm. Super. A powiedz mi, jakie nowości pojawiły się bądź pojawią się właśnie wiosną na rynku, jeśli chodzi o kosmetyki do włosów?
Przede wszystkim trend jest taki, że wszystko idzie w kierunku kompozycji różnych olejków, czyli, czyli olejki przede wszystkim, olejek arganowy, olejek jojoba i
Przypomnijmy jeszcze raz, jakie one mają działania.
tak, przede wszystkim odżywiają włosy, czyli te włosy są miękkie, lśniące i, i pełne, pełne wigoru i, i blasku.
Ja się zastanawiam zawsze, czy w momencie, kiedy stosujemy olejki, to czy one nie przetłuszczają naszych włosów.
E, Oczywiście odpowiednie dozowanie pozwoli nam e, zapobiec takiemu efektowi, żeby włosy były przetłuszczone czy obciążone.
Super, bardzo fajnie. No zastanawiam się również nad tym produktem. Co to takiego?
Tak, to też jest taka nowinka na rynku, można powiedzieć, jedyny produkt, e, pierwszy w zasadzie, który się pojawił, jest to, jest to serum do, zarówno do skóry głowy, jak i do włosów, czyli oprócz tego, że, że nasza, nasza skóra jest w dobrej kondycji, jest odświeżona, to jeszcze nowo odrastające włosy są, są wypełnione i pełne blasku.
Mhm. Czyli na takie serum jak najbardziej moglibyśmy sobie pozwolić właśnie wiosną, prawda?
Tak.
Kiedy chcemy, żeby, żebyśmy po prostu odbudowali te nasze włosy.
Tak, po zimie, kiedy te włosy były osłabione.
Mhm.
Jest to produkt bez spłukiwania, czyli, czyli aplikujemy dwa, trzy razy w tygodniu, wmasowując delikatnie w skórę głowy, możemy śmiało zostawić.
I wtedy zostawiamy, tak jest.
Tak, możemy stylizować jak, jak zazwyczaj, czyli suszarką czy, czy prostownicą, nie ma najmniejszego problemu.
Mhm. Na mokre włosy czy na suche?
Na mokre, czyli mhm. po, po umyciu, po nałożeniu odżywki bądź maski, spłukaniu, osuszamy ręcznikiem, aplikujemy serum.
Super, bardzo fajnie. No i tutaj pewnie wszyscy się zastanawiają, cóż to takiego, dlaczego to ma taki kształt, taki kolor, to jest szczotka.
Tak, jest to, i, tak, jest to szczotka.
<laughs>
E, można powiedzieć, że najnowsze dziecko Tangle Teezer, czyli tych szczotek, których już, które już przynosiłem.
Zastanawiam się, jak ją trzymać, tak? Tak.
Chyba tak najłatwiej.
Nie ma znaczenia. Efekt, efekt z każdej strony jest taki sam, czyli specjalny układ ząbków pozwoli nam na rozczesanie nawet najgrubszych, opor-, najbardziej opornych włosów.
Spróbujemy. Nie no, moje to takie grube niestety nie są. Nie mam się czym pochwalić. Nie róbmy zbliżeń. <laughs>
Ale tutaj e, taka, taka nowinka, właśnie ta szczotka jest przeznaczona typowo gdzieś, gdzieś na basen, do sauny czy pod prysznic. Możemy zamontować nią, e, w nią prysznic i, i bez problemu e, woda może sobie lecieć, my możemy rozczesywać włosy.
Mhm. Super. Bardzo fajnie. Serdecznie zapraszamy do zakupu właśnie takiej szczotki. Być może jest to alternatywa, jeśli chodzi o prezent na Dzień Kobiet.
Oczywiście, może być jak najbardziej.
Ale o prezentach o Dniu Kobiet jeszcze będziemy mówić, to za chwilę. Jeszcze intryguje mnie produkt ten czarny, taki przepiękny, czarno-złoty.
Ten czarny? Tak, jest to, jest to ekskluzywna seria również e, amerykańskiej firmy Revlon, tak zwane e, Orofluido.
Mhm.
Również mamy olejek odżywczy z tej serii, szampon i odżywkę. Również kompozycja, kompozycja olejków odżywczych po raz kolejny mm, wydobywająca blask, wzmacniająca włosy e, i, i nadająca połysk.
Mhm. No tak, o nasze włosy na wiosnę trzeba zadbać, to już wiemy. Z Oskarem spotkamy się jeszcze po krótkiej przerwie, a wtedy porozmawiamy właśnie o tym, co marka Bea Beleza szykuje w Dniu Kobiet. Do zobaczenia już za chwilę.